Siemanko, siemanko, z tej strony Zagradzina Gryna, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ze mną Kuba.
Siema.
No i dzisiaj taki mega vlog. Dzisiaj właśnie sobie tak pochodzimy trochę. Tak jak dzisiaj jest wtorek, tak?
Ta.
No to w czwartki będą bardziej gamingowe odcinki, a właśnie we wtorki.
Czasem może ja będę.
No, a we wtorki właśnie będą takie vlogi mini. Tak, żeby zobaczyć, co się dzieje.
Albo takie duże. <laughs> Co to jest?
O, gruchacz.
A co to jest?
Nie wiem, od karnistry, tak? Nie wiem.
Nie wiem. Po co idziemy tak w sumie do sklepu?
Wiecie. Nie wiem, nie idziemy do sklepu.
A, dobra.
Pokażę wam taką uliczkę żuli trochę.
My byliśmy tam już 1000 razy i uwaga, nie radzę wam teraz zakładać słuchawek, będzie głośno.
No będzie głośno.
No bo tam jest taki głupi i denerwujący pies.
No. Zdejmijcie słuchawki albo sobie je przyciszcie. Jeżeli w ogóle macie te słuchawki. A jeżeli nie macie, no to w ogóle
Nauszniki, jak to jakiś obcokrajowiec mówił. Bo była taka kiedyś sprawa.
No bo... No, że byliśmy w Biedronce i normalnie taki gościu, jakiś obcokrajowiec i do Kuby podchodzi i mówi, są nauszniki, ale przecież
I do mnie podchodzi. Czy.
chyba sobie nie zdał sprawy, że w ogóle Kuba nie jest pracownikiem Biedronki, nie?
<laughs> Jezu.
<laughs> XD. I dobra, teraz
Ale dziecko będzie pracownikiem, no ja nie wiem.
będzie ten pies czekał. Uwaga, już czeka. Zaraz przyleci z drugiej strony.
Już zaraz pokaż go, nagraj go.
No dobra.
O, to o.
Oto on.
To jest
To taki piesek.
bardzo, bardzo słodki, bardzo słodki piesek.
No, taki...
A to była nasza baza.
No tutaj była kiedyś nasza baza te ruinki, ale zawaliły się i policja teraz przejmuje ten teren.
Kiedyś.
No i tak, tutaj jest ulica mojego kolegi.
No właśnie.
I co, idziemy po Mikieda, czy co?
I <clears throat> nie, nie idziemy.
W ogóle jakieś auto jedzie? Chodź, idziemy sobie, a idziemy po Bartka może?
No dobra.
Po jakiego? Chyba tego?
Haberkę.
Dobra.
O, pójdziemy do laleczki voodoo.
No, pójdziemy do laleczki voodoo, bo kiedyś koleżanka moja wzięła ją i nią rzuciła, a później mi się tutaj ten...
Tak od razu coś ci się...
No, walnęło mnie coś, nie wiem co w ogóle.
Podobnież mówili, że to gałązka walnęła Oliwiera.
No, ale to nie wiadomo co w ogóle to jest.
W ogóle mam nową ksywkę, słonecznik i ten, i to tak fajnie.
No chyba I bambus.
No, bambus. Fuck, czemu mi się to obróciło? Dobra, w ogóle jesteśmy na statywie. Nie wiem, czy mi zaraz telefon nie spadnie.
<laughs> Spokojnie, nie spadnie, nie spadnie. Jak będziesz... I przepraszamy, że w niedzielę nie było odcinków, ale byliśmy na basenie.
No i w ogóle ludzie, sorry, że taka przerwa była chyba kilkumiesięczna, bo po prostu zapomniałem, że mam kanał, a tak zobaczyłem na YouTube'a i w ogóle co, ja mam kanał? I takie wchodzę i mam 40 subów. Wiecie co, nie możemy nagrywać live'ów, bo właśnie miał być live na 40 subów, ale niestety zwiększyli próg subskrypcji i trzeba mieć co najmniej 1000 subskrypcji, żeby nadawać transmisję na żywo.
No właśnie.
No i ten... A w sumie nie chodźmy po Bartka, bo ja sam nie wiem, który ma numer.
No i...
A i w ogóle chodź na plac. Że na placu będą jakieś fajne rzeczy.
No. Idziemy na plac i się zakręcimy może.
No. W ogóle już dwie...
Tylko że mocno wtedy trzymaj stick.
No. Tylko dwie próby tego to nagrywałem. I ten, dwie próby to nagrywałem. Jedna mi się nie udała, może ta się uda.
Albo może postawimy na ławkę.
No.
Dobra, to postawimy na ławkę i zobaczycie.
Nie, bo wtedy będzie widać nasze twarze. To jest trochę głupie.
W sumie no. Ale dzisiaj jest strasznie gorąco.
No, my jesteśmy co nieco w bluzach, ale zaraz pójdziemy do domu i właśnie rozbierzemy się. O, bo nie umiem się zawsze słoi na odcinkach. No i ten, no i tutaj jest ten plac.
Ale niech weźmy, bo ludzie jacyś. O, chyba Mikiet.
Mikołaj jest akurat. Cześć, Mikiet!
Nie.
Nagrywamy odcinek!
Jezu.
No co? I w ogóle to jest Mikołaj, z którym wcześniejszą próbę nagrywaliśmy. Siema Mikołaj, przywitaj się. No, przywitaj się, bo nagrywam filmik.
No dobra, ale chodź.
Dobra.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, przywitaj się. Pierw. Cześć.
Mieliśmy przecież iść na plac i się pokręcić.
No i to jest Mikiet. Bardzo polecam jego kanał, Mikiet Zoom.
Już? Dobra, chodź.
No i tutaj jest taki mini sklepik. O.
Który już nie żyje tak prawdopodobnie.
No, <laughs> nie żyje. Hehe.
Rip sklepik.
He.
Fajny był ten sklepik.
No, ABC. Dobra, i teraz tutaj takie... Co jest z tym? Nie wiem, co tutaj jest, jakieś dwie dziury. Tam w ogóle jest jakaś butelka.
<laughs> Ej.
Dwie dziury.
Dobra.
Tak czy nie?
Nie.
No dobra.
No i dobra, w ogóle mieliśmy iść się zakręcić, ale...
Poczekajcie chwilę, dobra?
Dobra. To my jak coś będziemy obok siłowni, czy coś takiego. Jak coś, to nam dzwoń.
No.
No i ten, no i właśnie sobie tak rozmawialiśmy. Jakaś drewniana linijka do 5, do iluś tam.
Wypierdol. Ale wczoraj jaka była beka.
No.
Nawet nie chcemy wam mówić, bo jeszcze nam zbanują film.
O nie! Pamiętasz to?
Tak, więc wam nie powiemy, bo to jest...
Nasza tajemnica. <laughs>
<laughs>
W ogóle znacie ten film Kordia nie kanapkę? No to właśnie mój kolega z Gdańska to nagrywał. I ten, Nie, tylko nie to.
To jest złe.
No. Jeszcze mój kolega jest taki głupi. O, w ogóle zdeptałem motyla.
O, motyl. Jaki słodek.
Tam motyla zdeptałem i nie może latać. I w ogóle Kordia.
A ma ładne skrzydła za to.
Mój kolega w ogóle napisał mój dom przez U otwarte. Więc to jest...
I wszyscy go wyzywali mój dom debilu.
Właśnie.
Przez U.
<laughs> Ale to jego wina, no. Powiedzcie, że nie. No bo kto głupi by napisał...
To jest U normalne.
No właśnie. Przez U zwykłe.
A nie przez półkreskowane.
No to jest właśnie głupie. No i dobra, to może by było na tyle.
A może on chodzi do czwartej i do trzeciej klasy. Albo nawet do pierwszej.
Nie, no, <laughs> nie, on ma 9,5 lat. No to do czwartej powinienem chodzić.
A.
O, to jest ten cień. I w ogóle to już jest chyba koniec tego filmu.
Nie, nie kończmy, wiesz.
Nie kończymy, no dobra, jeszcze tam kilka minut sobie pochodzimy.
Będzie więcej przynajmniej łapek.
Może jakiegoś widza spotkamy. Dobra, Mikołaj ci.
Ale wiesz, że idziemy na siłę.
Wiem, idziemy na siłkę. Ja w ogóle tak sobie trzymam. Tam coś jedzie z oddali. Mikołaj idzie. No i tak w ogóle to idziemy na siłkę. Jeszcze raz wam mówię. No i co tam, jakaś dziewczyna tam skacze. XDD.
Gdzie? Jest.
No tam jakaś skakała ta dziewczyna w różowym.
Dobra, jest.
No Mikołaj już jest.
Jesteś, ale będziesz musiał panu rejestrację wymazać.
Nie będę wymazywał żadnych rejestracji.
Musisz.
Dobra.
Jak chcesz, to mogę ci to zrobić.
Wymażę. Dobra. Bo ja jeszcze takich rzeczy nie umiem. W ogóle bardzo wam polecam przeróbkę broni Filipa. To jest, jeśli widzieliście, no to dajcie łapkę w górę. I w ogóle...
A co ty na to, żebym montował ci filmy?
No dobra, będziesz moim montażystą. Kuba może być jakimś pomocnym, no kamerzystą, a ja będę głównym operatorem.
Kamerzystą. Nie chcę być olejnikiem.
<laughs>
Nigdy.
Nigdy nie będę...
No to ty będziesz ochroniarz, Mikiet.
Nie, ja będę modulator.
Ja mogę być kamerzystą.
To ja będę modułował filmy.
Dobra.
To ty będziesz montażysta, kamerzysta.
I Lord Kruszwil. Jezus.
<laughs> To jesteś.
W ogóle to jest głupie.
Lord Oli, wiem właśnie.
Nie, nie przypominaj mi Lorda Oliego.
Lord Oli. Dobra, to Oli, bo zaraz jesteśmy, to właśnie zrób cięcie i włączysz, jak będziemy.
No i widzimy się. A w